Siemka, witam was Nadziejka. Dzisiaj gram w Minecraft i to będzie taki szybki filmik. I jeśli się wam film podoba, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Okej, więc patrzcie, tu zrobiłam takie coś, bo to był sam kijek. To tak obudowałam, wzięłam takie o, taki kwiatek i tu pochodnie poustawiałam. Teraz zrobimy to samo. I to mocno świeci, patrzcie, to jest ta, tylko schowane, tu jest płotki i to jest to. I to tak mocno świeci właśnie. Teraz spróbujemy to zrobić też tak. Tu już zaznaczyłam. Ok, to zobaczmy, jak to będzie wyglądało z wszystkich. To tak się robi. O. I tu tak się stawiało pochodnie. I weźmiemy tak. I to się tak prezentuje. Coś w kapelusiku. <laughs> e, czekajcie. Um, mam pomysł. Jeszcze tabliczkę weźmiemy. Jakąkolwiek. Tak zrobię, że oczy i jeszcze tak. I tu jeszcze wezmę mm, tak. I wezmę jeszcze... No i to tak będzie. Oh my god, jak to wyszło. To chyba zabrzydziło, bo to z daleka nie będzie widać, tylko z bliska. A nie. No dobra, to pa pa!